Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Wieku. Drogi księże arcybiskupie, wczoraj wspominaliśmy 95. urodziny świętego Jana Pawła II. W niedzielę 120 dzieci przystąpiło do pierwszej Komunii Świętej. Ten żywy Kościół na Naramowicach został wzmocniony mocą Ducha Świętego. Te dzieci są najpiękniejszymi kamieniami, które próbujemy stawiać w budowli Kościoła, żywego Kościoła parafii Matki Bożej Częstochowskiej. A dzisiaj wpisuje się w to nasze świętowanie Twoja obecność, drogi księże arcybiskupie. Myślę, że nie często ksiądz arcybiskup odwiedza parafię w Białym Tygodniu, ale nie ma przypadków. Cieszymy się, że może ksiądz arcybiskup z radością spojrzeć na te dzieci w białych szatach, na ich rodziców, którzy ciągle próbują na nowo otwierać swoje serca na spotkanie z Chrystusem. I proszę Cię, drogi księże arcybiskupie, aby Twoja posługa w tym miejscu, takim surowym, ale pełnym nadziei, była jak najowocniejsza dla dzieła, które rozpoczęliśmy w imię Chrystusa przy opiece Matki Bożej Częstochowskiej i pod patronatem świętego Jana Pawła II. Skoro jestem przy głosie, chcę podziękować Tobie, drogi księże arcybiskupie, za tytuł tego kościoła, który wymyśliłeś, Wbrew naszym oczekiwaniom. Ale Pan Bóg wie, co robi. A arcybiskup otwarty na działanie Pana Boga konsekwentnie realizuje to Boże dzieło w diecezji, w Poznaniu. I za ten tytuł świętego Jana Pawła II bardzo serdecznie w imieniu całej wspólnoty dziękuję. Witam kapłanów, tych najbliższych, najbliższych sercem i granicami parafii. Cieszymy się, że jesteście wśród nas. No i was, drodzy parafianie. Nic by nie było, gdyby nie wy. Gdyby nie wasza wiara, wasza życzliwość, wasze także czasami niedowierzanie. Dziękuję, że jesteście. Że jesteście tutaj, na tym placu i zapraszam was, abyście towarzyszyli relikwiom świętego Jana Pawła II do świątyni w procesji, a potem uczestniczyli w Eucharystii. Księże arcybiskupie, parafianie o relikwiach i kamieniu wiedzą wszystko. Tydzień temu poświęciłem niedzielę i tłumaczyłem, jak wielki dar otrzymała wspólnota w znaku relikwii świętego Jana Pawła II i jak miała szczęście otrzymać kamień z grobu, z pierwszego grobu świętego papieża. Pozwól, że jeszcze przedstawiciele Rady Ekonomicznej powitają Cię w imieniu wspólnoty świeckich. Ta rada jest taką radą, która czasami mi sen z oczu spędza, bo z nimi się najczęściej rozmawia o pieniądzach. A rozmowa o pieniądzach jest zawsze sympatyczna i czasami skomplikowana.
Jego Ekscelencjo, księże arcybiskupie, w imieniu całej społeczności naszej parafii witamy Ciebie serdecznie u nas tutaj na placu budowy. Dziękujemy, że przybyłeś i że znalazłeś czas, aby przewodniczyć tak wielkiej dla nas uroczystości. Mamy świadomość, że budowa kościoła to jest wielkie wyzwanie, ale pod przywództwem naszego księdza proboszcza, który jest doświadczonym budowniczym, z pomocą Pana Boga i oczywiście księdza arcybiskupa, jesteśmy przekonani, że dokończymy tego dzieła. A jest to dzieło dla nas ważne, jest to duże wyzwanie, ponieważ mamy świadomość, że budujemy kościół pod wezwaniem naszego kochanego papieża, świętego Jana Pawła II. Prawie wszyscy, jak jesteśmy tutaj zgromadzeni, w tym miejscu słuchaliśmy jego nauki, która towarzyszyła nam przez wiele lat. Czy to uczestnicząc Działa, dobrze. Uczestnicząc w pielgrzymkach do niego, do Watykanu, a przede wszystkim towarzysząc mu na ziemi polskiej. Pamiętam pierwszą pielgrzymkę i te jego historyczne słowa na placu we Warszawie, które właściwie przeszły do historii. Gdy powiedział, że niech stąpi duch tu. I wydaje mi się, że jesteśmy wszyscy przekonani, że ten duch stąpił i odmienił tą naszą ziemię, nie tylko naszą ziemię, ale jesteśmy wszyscy przekonani, że również tej części Europy. To tym bardziej jest to dla nas wielkie wyzwanie i powiem szczerze, my nie możemy naszego papieża zawieść, dlatego że mamy w swoich uszach jego słowa, to co do nas wypowiedział. Pewnie nie zawsze słuchamy do końca, ale na pewno takie momenty, że do tego często wracamy. Także jeszcze raz dziękuję za przybycie. Zapraszamy do uczestniczenia księdza arcybiskupa w tej uroczystości i do poświęcenia kamienia węgielnego i do wprowadzenia relikwii papieża świętego Jana Pawła II do naszego kościoła przy Naramowickiej. Witamy bardzo.